Dobry wieczór, kochane dzieci. Witam Was z całego serducha w nowym tygodniu. Mamy dzisiaj poniedziałek. Po bardzo słonecznym dniu przyszła pora, słuchajcie, na dobranockę. Ten tydzień będzie troszeczkę krótszy, ponieważ czwartek jest Boże Ciało, w piątek również robimy sobie wolne. Mam nadzieję, że dobrze wykorzystacie czerwcowy długi weekend, bo będzie aż cztery dni wolnego. Czwartek, piątek, sobota, niedziela. Na pewno dobrze odpoczniecie, tak jak ja po tym weekendzie. Mam nadzieję, że posprzątaliście swoje pokoje w sobotę i pomaga- pomagaliście swoim rodzicom. A teraz zapraszam na kolejną przygodę przygotowaną przez naszego przyjaciela Lisa Lucka. Wskakujemy do łóżeczek, zamykamy oczka i wsłuchujemy się w kolejną piękną przygodę. Zapraszam. Na polanie wszyscy znają Lisa Lucka, bo to miły, rudy elegancik z wyjątkowo piękną kitą. Powszechnie wiadomo też, że jak na lisa przystało, Lucek to niezły spryciarz i świetny myśliwy. Bóbr Borys ujął to kiedyś tak. Nie chcecie wiedzieć, co naszemu Lucusiowi chodzi po głowie, kiedy widzi kurę. Ale mądra sowa Zosia zaraz wzięła lisa w obronę. No cóż, miłośnik drobiu to fakt, ale jest bystry i swój rozum ma, a i zachować się ładnie potrafi. Pamiętacie wesele naszej Władzi? Spytała. Tego się nie da zapomnieć, westchnął Jeż Jerzyk. Panna młoda, cała w Szczecinie, duże uszy, małe kopytka i zakręcony ogon do kompletu. Ale co by nie mówić, dziki wprost za nią szalały. Zuzia lekko się zarumieniła, bo za nią jeszcze nikt jeszcze nie szalał. I na męża wybrała sobie największego przystojniaka, dorodnego dzika z piękną grzywą nad ryjem. Dodała i spuściła oczy. Mucha Henryka, jak zwykle elegancka, z małą torebką pod pachą, przysiadła na koniczynie i bzyknęła. Ubrać i przystroić jakoś Władysławę do ślubu to musiało być prawdziwe wyzwanie. Westchnęła i poprawiła rajtuzy. Ślub był w zimie, więc nawet wianka nie dało się upleść. Za to panna młoda przed ceremonią wytarzała się w śniegu, więc była trochę pobielona, przypomniała sobie sowa Zosia. Ale jej największym marzeniem było iść do ślubu w kołnierzu z lisa. Władzia uważała, że to jest szczyt elegancji.
Mucha Henryka słuchała, wytrzeszczała oczy i kręciła z niedowierzaniem głową. A Zosia ciągnęła dalej. Wtedy Lucek stanął na wysokości zadania i zgodził się być kołnierzem. Wlazł Władzi na kark i zwisał głową w dół. Ogonem łaskotał ją po szyi, tam gdzie Władysława miałaby podbródek, gdyby go w ogóle mijała. Panna młoda była w siódmym niebie i w odpowiednim momencie kwiknęła. Tak. Lucek wisiał dzielnie do końca przyjęcia. Nie wiercił się, a nawet pozwolił, by wachlowała się jego kitą. Trzeba przyznać, że porządny z niego lis. Wszyscy zgodnie pokiwali głowami i spojrzeli na lisa, który właśnie nadchodził z wielką szczotką w łapie. Skinął im rudą kitą i powiedział: wiesz, Ludwiko, chyba najbardziej będzie, jak zostanę rysiem. Z czterema łapami, pazurami i pędzelkiem. Ale od czasu do czasu sobie zar- zaryczę, bo mi to pięknie wychodzi. W końcu co to za różnica, lew czy ryś? To kot i tamto kot, stwierdził z przekonaniem Rysio. Osa pokiwała głową, rozprostowała skrzydełka i poprawiła przedziałek. Potem otworzyła parasolkę i odleciała do lasu. A Rysio, dumny z siebie, że podjął taką mądrą decyzję, wybrał się na polanę, by powiedzieć swoim przyjaciołom, że zamierza pozostać rysiem. Zakończenie, kochani, jeszcze naszej całej przygody z gangu słodziaków. Przysłowie mówi, kto znalazł przyjaciela, ten skarb znalazł. Pewnego dnia lis, sowa, bóbr, zajęczyca, jeż i ryś spotkali się na leśnej polanie i obdarzyli przyjaźnią. Od tej chwili są bogaci i nie wiedzą, co to samotność. Każdy, kto trzyma w dłoniach dobrą książkę, to tak, jakby brał za rękę przyjaciela. A wtedy wszystko jest możliwe, bo budzi się nasza wyobraźnia. I tym pięknym, kochani, akcentem kończy nam się kolejna wspólna książka i kolejny wspólny wieczór. Śpijcie dobrze i śnijcie o przygodach i o przyjaciołach. Czytał dla Was Sensei Marek. Kochani, dobranoc.